Właśnie wróciłem z biegania, biegałem dzisiaj sześć kilometrów na krótkim rękawku i na krótkich spodenkach, jest mega gorąco. Czuję się jak w lato, mam tylko y, okulary z przeciwsłonecznymi, teraz też by mi się trochę przydały w sumie. O, dużo lepiej. Dobra, i plan na dzisiaj jest taki, mamy piąteczek, y, jutro o godzinie szóstej wylot z Wiednia mam samolotowy. No a jaki inny wylot? Z tym, że do Wiednia dzisiaj cztery godziny, a nie ma żadnego pociągu o godzinie drugiej. O osiemnastej jest najpóźniejszy pociąg, będę o dwudziestej trzeciej na lotnisku. I tam sobie spędzę całą noc, aż do szóstej i o szóstej dopiero mamy wylot do Warszawy. Z Warszawy pociągiem prosto do Bydgoszczy i będziemy na miejscu, na święta powrót wielki. Dobra, zaczynamy się pakować, widzowie, i let's go. Dobrze, także już jestem spakowany. Dwie torby mam. Czekam na mój autobus, jest on za minutę. Także jedziemy prosto na dworzec, z dworca w Innsbrucku jedziemy do Wiednia i z Wiednia na lotnisko i tam spędzimy sobie całą dzisiejszą noc i o godzinie szóstej trzydzieści jest wylot, także do zobaczenia wtedy.
Addicted to a check just like a cigarette box. I stay on T V screens like Sean Fox. Motion, I got so much that you can't even stop. After eight late, you should have been pressed.
Dobra, jesteśmy na lotnisku. Teraz trzeba sprawdzić szybko, kiedy jest lot. Lot jest, proszę Państwa, tutaj szósta trzydzieści pięć z T jeden. Mamy godzinę dwudziestą trzecią pięć. Lot o szóstej trzydzieści pięć, czyli mamy około siedmiu godzin. Także lecimy do najlepszej tutaj miejscówki, gdzie można popracować, czyli do Burger Kinga, który jest otwarty zawsze e, przez dwadzieścia cztery godziny, z tego co mi się wydaje. I tam jest, tam są fajne stoliczki, na których można sobie popracować ładnie, także zmierzamy tam.
I'm married to the game, married to the game. I'm married to the game, married to the game. I'm
Moje ulubione miejsce w kącie. Dobra, sytuacja jest następująca, mój komputer jest wyładowany, także lecimy znaleźć gdzieś jednak e, gniazdko, a wydaje mi się, że tam u góry są, także tam pójdę sobie na piętro. Dobra, popracowałem trochę u góry, zjadłem Burger King jakiegoś syfa i znalazłem fajne miejsce, gdzie teraz możemy popracować na stojąco, zaraz wam pokażę.
I'm married to the game, married to the game. Feel me now? I'm married to the game, married to the game. Feel me now? Put me in the game, coach. I'm going for a touchdown. I'm grinding every day. I'm even grinding when the sun down. I let off twenty-two, they started running Derrick Henry.
Dobra, mamy czwartą pięćdziesiąt pięć, lecimy na kontrolę bagażu, żebym już sobie na spokojnie ją przeszedł, mam półtorej godziny do lotu. Tak, mogłem trochę lepiej o tym pomyśleć, że wszyscy wracają na święta i kolejka do security będzie kurwa przeogromna. Dobra, jednak całkiem szybko poszło, chyba piętnaście minut, także teraz tylko spacer po tym luksusowym sklepie. I poczekam jeszcze godzinkę na wylot i będziemy zmierzać do Warszawy.
Proszę Państwa, lecimy do Warszawy, lecimy do Warszawy.
I'm high as the sky in this shit. L V's on my face, I don't see the hate. I'm perfect timing it. Anything I want in this world, it's mine. 'Cause I'm the A, not the B, the one, not the two. And when I'm in the city, I show 'em how I do. Everywhere I go.
Ach, cóż za piękna pogoda nas przywitała. Jest wariacik do Bydgoszczy, let's go. Gór nie ma, ale też jest zajebiście.
Nie mam ochoty. Nawet ty kiedyś miałaś?
Witam widzowie, jesteśmy w Bydgoszczy, także idziemy morsować z panem Jakubem. Proszę bardzo.
Pozdrawiam serdecznie.
Dobra. Teraz tak, mamy dwa stopnie. Dwa stopnie, temperatura wody to na oko no z pięć stopni. Także wchodzimy. Do pięciu minut, proszę Państwa.
Dobrze.
Jestem teraz biało-czerwony?
<laughs> Jesteś.
Jak pols- polska flaga?
Tak trochę.
Prawie? Kto zgadnie, co znaczy ten numer więzienny?
Nie widzę dobrze.
Wygrywa...
Talon na balon.
Coś wygrywa, jeszcze wymyślimy.
<laughs> Wejście do, z nami do jeziora.
Tak, wy, <laughs> wygrywa następne morsowanie z nami, zupełnie za darmo stawiamy bilet.
Nawet saunę postawimy.
A już chciałem jutro zasponsorować saunę, a tu się okazuje, że nie trzeba.
Jesteśmy w Decathlonie. Dobra, dla siostry w końcu kupiłem taką opaskę na bieganie i ręcznik, oczywiście różowy. Proszę Państwa, znajdujemy się obecnie, jak widać, w Ikei, także teraz będziemy szukać troszeczkę rzeczy dla mojego taty do nowego domu i byliśmy już w Leroy, teraz w Ikei, jeszcze gdzieś będziemy jechać, także szukamy obrusów i takich małych pierdół.
Zupę pomidorową. Ok?
Co polecasz?
Zupa pomidorowa, klopsiki roślinne. I kawa za złotówkę.
Szczotka, pasta, kubek, ciepła woda. Czerwony to kolor szlachty, różowy to kolor, nie wiem, influencerek. Ten taki kolor, no trochę nudny. Żółty to dla optymistów. Albo zebra. Dla fanów przyrody. A taki to już uhu. To już jest baja bongo. Dobra, za patelnię nie płacimy, tak jak pan Konrad Berkowicz. Biorę przykład z dobrych polityków. I jednak trzeba czekać i się wyda patelnia niezapłacona.
Za późno pyknąłem tego bona.
Nowy bolid. Nowa formuła.
Uuu. Dostałem nowy bolid na czas świąteczny. Zobaczmy, jak to pali. O, ale idzie, ty! Ale to chodzi, ty! Nawet ma kamerkę cofania, patrzcie, takie rzeczy. O kurde, ale idzie, dobra, nara. Czas powiesić lampy. No, najbardziej minimalistyczna choinka na świecie, ale jest. Proszę. No i teraz trzeba posprzątać. Przyjechałem normalnie na lodowisko. O, a tu zrobili normalnie, ty, lodowisko przed lodowiskiem. Patrzcie to. Dobra, zamykam driftowóz i lecimy na narty. Na narty, na, na łyżwy. Jednak, jednak mi się nie udało dojść i zaliczyłem glebę <laughs> po trzech metrach od auta. Także ze mnie taki łyżwiarz. Jeszcze się już na parkingu <laughs> wywaliłem. Tu nagrałem głosem tam. Jak zostawię telefon tu, to nie będzie super w ogóle słychać.
Can you show me a really good Christmas time?
Dobra, już po. Nawet nie będę zaczynał tematu, ile, o ile razy się waliłem. Stwierdziłem, że jest tak ślisko, że ten samochód bym na ręczny normalnie mógł przepchnąć. Nie, ale mega fajnie, dawno nie byłem na łyżwach. Mam swoje łyżwy, tak jak widać. Jakieś nawet nie najgorsze, bo kiedyś miałem zajawkę, bo chciałem się zapisać na hokej. Sobie chodziłem na łyżwy, żeby się nauczyć najpierw. Ale w końcu mi się znudziło <laughs> i się na hokej nie zapisałem. Fajnie, fajnie. Dobra, lecimy teraz montować film na niedzielę, mamy piątek. Święta, nie święta, musi być film w niedzielę o dwunastej, także to zobacz.
Really good Christmas time.